Magiczny przycisk, który w jednym momencie może zmienić Eklipsa, czy starą Jetę w naddźwiękowy pocisk wywołujący na kierowcy przeciążenia porównywalne z przeciążeniem wywieranym na astronautów podczas startu wahadłowca z przylądka Canaveral. To oczywiście tylko filmowa fikcja, bo w praktyce Nitro działa całkiem inaczej, jednak taka wizja skutecznie rozbudza wyobraźnię, dzięki czemu seria Szybcy i Wściekli Stała się nieopisanie skuteczną reklamą dla producentów wtrysku podtlenku azotu. Mimo że hollywoodzka wersja działania nitro odbiega od rzeczywistości, to wcale nie znaczy, że jest to temat mało ciekawy. Czas więc zabrać was po podróż po czysto naukowych, fizycznych i chemicznych aspektach działania podtlenku azotu. W ciągu najbliższych kilkunastu minut dowiecie się, jak nos powoduje generowanie mocy i dlaczego efektywny przedmuch nitro powodujący wystrzał dymu z maski jest tak naprawdę ważnym elementem wyścigu, a nie lansem? Brzmi ciekawie? To zapnijcie pasy, jedziemy. Temat zacznę od krótkiej anegdoty. Historia prawdziwa, choć ja bezpośrednim jej świadkiem nie byłem. Wulkanizacja, słoneczne sobotnie popołudnie, początek wiosny. Przyjeżdża stereotypowy łysy jegomość podrasowaną BMW po wymianie opon na letnie. Wysiada, podchodzi do pracownika i mówi: Panie, proszę mi napompować koła, ale koniecznie czystym azotem, bo słyszałem, że to lepsze. Pracownik nieco skołowany odpowiada, że oni pompują tylko powietrzem. Na co Whistle wpada w szał, mówiąc, że on oczekuje obsługi na poziomie i chce mieć opony napompowane azotem. Całe zajście obserwuje drugi pracownik z boku i postanawia zainterweniować. Podchodzi do klienta i mówi: Wie pan, co, azotu nie mamy, ale mamy coś znacznie lepszego. Możemy panu napełnić koła specjalną mieszanką gazów. 78% azotu i 21% tlenu. Co pan na to powie? Jak się koleś uradował, od razu zlecił na pompowanie kół specjalną mieszanką gazów, zapłacił, pojechał zadowolony jak nigdy dotąd, a pracownicy stacji mało nie poumierali ze śmiechu. W ten sposób przechodzimy do silników spalinowych. Znamy doskonale ten schemat. Do komory spalania dostarczamy paliwo, czyli uogólniając węglowodory, i powietrze, czyli 21% tlenu, 78% azotu i 1% innych gazów. Do spalenia 1 litra benzyny potrzeba około 2,5 kg tlenu, a to oznacza, że na każdy litr paliwa, które chcemy spalić, musimy dostarczyć około 8,3 m sześciennego powietrza. Silnik zasysa więc powietrze, ale z całego zasysanego powietrza na dobrą sprawę wykorzystujemy do spalenia tylko tlen. Jeśli chcemy uzyskać więcej mocy w silniku, Musimy dostarczyć do niego więcej tlenu niezbędnego do spalania. Więc stosujemy kompresory czy turbosprężarki, by pod ciśnieniem dostarczyć do komory spalania więcej tlenu, do którego możemy dodać więcej paliwa i spalić, generując więcej mocy. Skoro jednak zależy nam głównie na dostarczeniu większej ilości tlenu, to czemu zamiast pompować więcej powietrza, nie zmienić składu powietrza? Powiedzmy, zamiast 21% tlenu w powietrzu, dostarczylibyśmy na przykład 50% tlenu, wtedy nie trzeba by było na siłę zwiększać ciśnienia doładowania, i nawet zwykły wolnossący silnik mógłby spalać więcej tlenu. W teorii wystarczy butla z tlenem, podłączamy do dolotu i po trochu dostarczamy, wzbogacając powietrze. Genialne, nie do końca. Jak łatwo się domyślić, ktoś już na to kiedyś wpadł i to spróbował zrobić. W latach 50. w Ameryce eksperymentowano z tym rozwiązaniem. Problem jednak w tym, że o ile tlen sam w sobie nie jest łatwopalny, o tyle jest bardzo silnym utleniaczem. Dotrysk czystego tlenu przy jakimkolwiek kontakcie z wysoką temperaturą, np. z rozgrzanymi obszarami komory spalania podczas sprężania, powodował niekontrolowane detonacje, czyli nic innego jak bardzo silne spalanie stukowe. O ile dotrysk czystego tlenu nie wypalił, o tyle myśl o zwiększeniu zawartości tlenu w mieszance paliwowo-powietrznej wcale nie jest taka pozbawiona sensu. Tutaj właśnie pojawia się magia podtlenku azotu. N2O jest niepalnym gazem, w którym dwa atomy azotu są związane z jednym atomem tlenu. W standardowych warunkach przechowywania jest substancją stabilną, bezpieczną, nie wchodzącą w reakcje chemiczne. Ale pod wpływem wysokiej temperatury, dokładnie mówiąc około 300 stopni Celsjusza, wiązania pomiędzy atomami ulegają rozerwaniu. Tak więc podtlenek azotu jest bardzo bezpieczny w przechowywaniu, a dopiero po dostarczeniu do cylindrów przekształca się w taki sposób, że staje się użyteczny z punktu widzenia spalania. Po rozerwaniu wiązań w cylindrze uzyskujemy 66% azotu i 33% tlenu. W porównaniu do 78% azotu i 21% tlenu w normalnym powietrzu. W ten sposób uzyskujemy nasz cel. Zmieniamy stężenie procentowe tlenu w powietrzu dostarczanym do komory spalania, dzięki czemu możemy za pomocą wtryskiwaczy dodać więcej paliwa, co spowoduje większe bum w cylindrze i więcej mocy. A przy okazji mamy jeszcze więcej zalet. N2O może być łatwo przechowywany w stanie ciekłym pod wysokim ciśnieniem w butlach. Podczas uwalniania z butli ulega rozprężeniu i paruje do postaci gazu, co powoduje znaczne obniżenie jego temperatury. To z kolei powoduje obniżenie temperatury powietrza i paliwa, z którym się miesza, co dalej przekłada się na wzrost gęstości. Chodzi o dokładnie to samo co w silnikach turbodoładowanych. Dlatego schładzamy dolot interkulerem, bo chłodniejsze powietrze jest gęstsze, czyli zawiera więcej tlenu. A to jeszcze nie koniec zalet. Rozkład podtlenku na tlen i azot jest reakcją egzotermiczną, czyli takim procesem, który dodatkowo wyzwala energię w postaci ciepła. Czyli podczas wtryskiwania podtlenku do dolotu czy bezpośrednio do portów obniżamy temperaturę, co jest dla nas pożyteczne, a podczas spalania przy rozerwaniu wiązań podwyższamy temperaturę. Wyższa temperatura podczas spalania to większe ciśnienie, które mocniej naciska na tłok. Wszystko współgra ze sobą idealnie, więc nie ma co się dziwić, że podtlenek azotu znalazł swoje zastosowanie w silnikach spalinowych. Pierwsze próby użycia podtlenku azotu w silnikach miały miejsce w czasie II wojny światowej, aby utrzymać moc silników lotniczych latających na dużych wysokościach, gdzie gęstość powietrza jest niższa, czyli gdzie mniej tlenu trafia do cylindrów. Potlenek stosowano w bombowcach oraz w samolotach zwiadowczych i przechwytujących, których naturalnym środowiskiem jest właśnie wysoki pułap lotu, ale też stosowany był w myśliwcach Luftwaffe, aby chwilowo zwiększać moc silników, by szybko dogonić lub uciec od wroga. Z czasem zaczęto go stosować w samochodach w jednym i tylko jednym celu w imię prędkości. Skoro jesteśmy przy prędkości, to czas wspomnieć o partnerze dzisiejszego filmu, a jest nim najszybszy kalkulator ubezpieczeń OCAC, czyli BeSafe.pl. By poznać cenę ubezpieczenia wystarczy podać tylko dwie informacje niezbędne do wyliczania oferty. Numer rejestracyjny auta oraz datę urodzenia jego właściciela. Warto wspomnieć, że BeSafe to firma technologiczna należąca do grupy Compensa, więc nie jest takim skanerem różnych ofert, a wiarygodnym kalkulatorem konkretnych ubezpieczeń dla właścicieli prywatnych pojazdów. A specjalnie dla widzów powagowanych wychodzimy z małym bonusem. Każdy z Was, kto skorzysta i kupi ubezpieczenie B-Safe z linku pod filmem, otrzyma prezent w postaci zestawu narzędzi od iParts.pl. Wszystkie szczegóły wraz z linkiem niezbędnym do uzyskania prezentu znajdziecie w opisie tego filmu. Podtlenek azotu znany jest najczęściej pod akronimem NOS oznaczającym Nitrous Oxide System i jest to nic innego jak najpopularniejszy producent systemów podtlenku azotu. Inne znane firmy parające się systemami Nitro to Nitrous Express i Venom. Czas jednak zająć się praktyką i omówić jak wygląda stosowanie NOSu w praktyce w silnikach samochodowych. Mamy dwa główne typy instalacji Nitro, wersja sucha i wersja mokra. W wersji suchej prowadzimy przewód, łączymy go z elektrozaworem, który otwiera się i zamyka i podłączony jest na przykład do znanego nam guzika na kierownicy i dalej prowadzimy wężyk do dolotu, najczęściej przed przepustnicą. Przewód zakończony jest dyszą, która będzie nam wtryskiwać nitro w postaci mgiełki. Jak jednak wiemy, nie wystarczy nam dostarczenie podtlenku azotu, bo on nam dostarcza tylko tlen. Do spalania potrzebujemy jeszcze dodatkowej ilości paliwa. Najprostszą metodą jest podłączenie instalacji NITRO do regulatora ciśnienia paliwa, który w momencie aktywacji NITRO będzie nam zwiększał ciśnienie paliwa w listwie wtryskowej. Mokry system różni się od suchego tym, że paliwo dostarczane jest już razem z podtlenkiem w odpowiedniej ilości, więc zmniejszamy ryzyko tego, że zawiedzie nam regulator ciśnienia, bądź standardowe wtryskiwacze paliwa się nam poddadzą. Bo jeśli się tak stanie, to kompletnie rozjedzie się nam AFR. I szybko się okaże, że pracujemy na wybitnie ubogie mieszance, co delikatnie mówiąc dla silnika nie jest dobre, chyba że to jest silnik od Mazdy. Tak jednak instalacja wyglądała w zamieszłych czasach. Dziś mamy zaawansowane sterowniki silnika, wtryski wielopunktowe, wtryski bezpośrednie itd. Całość więc poszła z duchem czasów. Dziś zamiast jednej dyszy w dolocie mamy dysze bezpośrednio w każdym porcie dolotowym, natomiast dostarczaniem paliwa zajmuje się sterownik. Nadal jednak mamy rozróżnienie na system suchy oraz mokry. Możemy albo skorzystać z oryginalnego sterownika samochodu i bawić się np. czasem otwarcia wtryskiwaczy, dzięki czemu dłuższy wtrysk spowoduje dostarczenie większej ilości paliwa do cylindrów. Albo możemy użyć osobnego sterownika i samodzielnie dawkować paliwo, czyli realizować nitro w wersji mokrej. W obu przypadkach jednak wszystko jest ze sobą zsynchronizowane. Mamy bardzo precyzyjne dawkowanie, bardzo precyzyjny czas dotrysku. Możemy również bardzo dokładnie sterować, ile tak naprawdę mocy chcemy dodać, a do tego możemy jeszcze bawić się chociażby kątem wyprzedzenia zapłonu. Co zwiększy nam zarówno bezpieczeństwo, bo unikamy ekstremalnego spalania, które może wystąpić przedwcześnie, ale również zwiększamy moc. Ale to jeszcze nic, bo magia komputeryzacji silników oferuje znacznie więcej. Możemy sterownik zaprogramować, by aktywował nitro na przykład powyżej 4 czy 5 tysięcy obrotów, albo powyżej na przykład 70% otwarcia przepustnicy. Czyli przykładowo, podczas codziennej jazdy jedziemy z całkowicie oryginalną mocą, a gdy potrzebujemy mocy, wciskamy gaz do dechy, a nitro automatycznie się załącza. Ale to nadal jeszcze nic, bo możemy z podklękiem azotu zrobić na przykład taką, jakby chemiczną hybrydę, działającą podobnie do elektrycznych hybryd które wspomagają silnik spalinowy, kiedy ten nie domaga. Przykładowo mamy 1000 obrotów na minutę, wciskamy gaz do dechy i zderzamy się z turbolagiem, a silnik ledwo co się budzi. Co więc robimy? Aktywujemy nos, dodatkowa porcja tlenu i paliwa powoduje więcej mocy, silnik ekspresowo wstaje na nogi, turbiny się rozkręcają i nitro się wyłącza. Praktycznie jedyne co nas ogranicza to nasza wyobraźnia i sposób w jaki chcemy podtlenku używać. Chociaż nie. W sumie to jednak ograniczeń mamy całkiem sporo, więc schodzimy na ziemię. Pierwsza sprawa to sama ilość podtlenku azotu. Standardowa 4,5 kg butla jest w stanie dodać około 100 koni mechanicznych. Przez okres mniej więcej 100 sekund. Jeśli dostarczamy więcej podtlenku, chcąc dodać przykładowo 200 koni mechanicznych, proporcjonalnie starczy to nam na około 50 sekund. Przyjmuje się, że dodanie około 100 koni mechanicznych przez jedną sekundę zużywa 45 gramów nitro, i względem tego można przeliczać zużycie na różne poziomy mocy itd. itd. Kiedy spojrzymy na to, ile kosztuje uzupełnienie takiej 4,5 kg butli. Szybko przestaniemy narzekać na ceny paliw, a standardowa moc silnika nagle stanie się zupełnie wystarczająca. Jeśli uda Wam się w ogóle znaleźć firmę, która nadal zajmuje się napełnieniem butli nos, to koszt takiego napełnienia wyniesie około 300 zł. Przypomnijmy, na 100 sekund 100 koni mechanicznych 300 zł. Nic więc dziwnego, że obecnie podslenek mocno stracił na popularności. Zwłaszcza gdy do takiej perfekcji doprowadziliśmy turbosprężarki, które jeszcze efektywniej i bezpieczniej zwiększają nam moc. Obecnie stosowane jest raczej tylko w wyścigach równoległych lub w driftcie. Druga sprawa to konieczność pilnowania temperatury butli, ponieważ ciśnienie pod tlenku azotu w formie cieczy. Jest bardzo mocno skorelowane z temperaturą butli i w przypadku, gdy butla jest zbyt schłodzona, nie dostarczy ona gazu pod odpowiednio wysokim ciśnieniem. Stąd popularność kocy grzewczych i innych systemów podtrzymywania temperatury butli. Na koniec listy wad trafia najważniejsza rzecz, czyli potencjalne niebezpieczeństwo stosowania nitro. Używanie podtlenku azotu bardzo mocno zwiększa ciśnienie w cylindrach, a silnik jako całość jest poddawany znacznie większym obciążeniom, które dalej są przekładane na układ napędowy. Oryginalne silniki nie są przystosowane do tak zwiększonych obciążeń wywieranych na podzespoły, więc stosowanie nitro wymaga bezwzględnego dbania o kondycję silnika i właściwego wzmacniania poszczególnych podzespołów na czele, oczywiście, z tłokami. Korbowodami, wałem korbowym i całym blokiem silnika. W przeciwnym razie może się to skończyć niewesoło, choć na pewno efektownie. Pozostaje jeszcze jedna bardzo ważna kwestia do omówienia. Wspomniałem na początku o przedmuchu Nitro, który może kojarzyć się po prostu z tanim bajerem do niewyszukanego imponowania płci przeciwnej. Nic bardziej mylnego. Pierwszym krokiem aktywacji Nitro przed jego użyciem jest odkręcenie zaworów butli. Wtedy podtlenek jest z niej uwalniany i zaczyna wypełniać przewody, ale te wypełnione są póki co po prostu powietrzem. Z tego względu, przykładowo przy wyścigu równoległym, po starcie najpierw do silnika zostałoby dostarczone powietrze z przewodów, a dopiero potem podtlenek. To skutkowałoby po pierwsze luką w dostarczeniu mocy, a po drugie chwilowym, bardzo, bardzo bogatym składem mieszanki w cylindrze. Dlatego właśnie przed startem robi się tak zwany nitro-purge, czyli po prostu przedmuch. Otwiera się wtedy osobny elektrozawór, który wypuszcza podtlenek nie do silnika, a na zewnątrz. Powietrze, którego chcemy się pozbyć z przewodów jest niewidoczne, dlatego gdy zobaczymy charakterystyczną mgiełkę, to wiemy, że przewody są już opróżnione z powietrza i wypełnia je już tylko nitro, więc jesteśmy gotowi do strzału mocy. Jak natomiast wygląda to pod kątem prawnym? Cóż, to zależy. Instalacje wtrysku pod tlenku azotu nie są powszechnie stosowane w motorsporcie. Główne serie rajdowe i wyścigowe nie dopuszczają takich rozwiązań. Nic natomiast nie stoi na przeszkodzie do stosowania nosów w drifcie i w dragach, w których większość światowych lig zezwala na jego stosowanie. Czy natomiast nitro jest legalne w samochodzie drogowym? W wielu krajach zamontowanie instalacji podtlenku azotu w aucie jest wprost sprzeczne z prawem i przepisy traktują to jako niedozwoloną ingerencję w układ zasilania silnika. W Polsce natomiast temat jest dość śliski i najczęściej jesteśmy zdani na łaskę bądź niełaskę osoby przeprowadzającej badanie techniczne pojazdu. Koniec końców, mimo pewnych wad, nitro jest stosunkowo prostym sposobem podnoszenia mocy. Sama instalacja nie jest skomplikowana i łatwo ją można zamontować np. do silnika wolnossącego, w przypadku którego przykładowo uturbienie wiązałoby się ze znacznie, znacznie większymi kosztami. Pytanie brzmi tylko, czy aby na pewno tak naprawdę potrzebujemy zwiększania mocy? Tutaj pojawia się pytanie do Was. Napiszcie mi w komentarzach, jaką moc macie do dyspozycji w samochodzie, którym poruszacie się na co dzień i czy jest to dla was moc wystarczająca, czy może przydałoby się jej więcej? Ciekaw jestem waszej opinii, a jeśli doceniacie moją pracę, to może warto rozważyć opcję drobnego wsparcia kanału, co umożliwi mi stałe podnoszenie jakości tych filmów. Jak zawsze zachęcam was do odwiedzenia naszych social medi, gdzie możemy się nieco lepiej poznać i gdzie odnoszę się do waszych komentarzy z YouTube'a. Z tej strony Robert Spowagowanych. Trzymajcie się ciepło. Cześć.